Witam z tej strony Game Multi Ninja, a dzisiaj zagramy sobie w Happy Wheels, to jest mój pierwszy filmik, więc dzisiaj sobie przejdziemy 10 mapek. Dobra, weźmiemy sobie naszego pana. Znaczy, jeszcze nie nasz. Patrzcie, czarodziej idzie.
Oh boy, that was delicious.
Dobra, ojej, dobra. Ej, znam tą mapkę i nie chcę jej przechodzić. To jest jakiegoś Romana. Dobra, to będzie pierwsza. Oho, Butterla... Oho! <laughs> Co to było? Dobra, pierwsza mapka. Teraz druga. Bam! Co to? Nie bij. Tato, aha, to nie bije mnie. Czemu? Ja chcę, żeby to mnie uderzyło. Lubię, jak mnie coś bije. A myślisz, że mi coś zrobisz. Bu, ha, ha. Bu, ha, ha, ha. Ha, ha. To było za trudne, nie mogę tego przejść. Druga mapka. Dobra, druga mapka poszła. Teraz trzecia. Brrm. Jednak zagram sobie. Fuck, fuck, fuck. O, fail. Dobra. To była trzecia. Teraz czwarta. Musimy to za pierwszym razem, bo to. <laughs> O, dobra, dobra, dobra. Złego częda wziąłem. Tak! No, no ale zawsze w dupie muszę coś mieć. Muszę mieć coś w dupie. Dobra, nie ma takiego grania. Jedziemy. Nie, w ogóle nie dostał. Bez głowy. Wiktory. Jeszcze raz. Dobra, jedziemy. To jest nasza trzecia mapka. Muszę to przejść, bo się zdenerwuję zaraz. Okej, jadę, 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 ale koksu. Yeah, Wiktory. Trzecia mapka. Trzecia mapka. Dobra, teraz czwarta. Szybko, szybko, szybko jedziemy. Czwarta. Co to jest? Aha, trzeba się było chyba tego noża złapać. Jeszcze restart level. Nie, nie, nie. <laughs> Ćwiczymy. Ale urwał. This is Sparta! Fuck yeah. Man is Sparta! Douglasie Sparta. Dobra, to wiem, jak to wyglądało. Tak, nie, bez komentarzy oraz brzydkich skojarzeń. Okej, idziemy. To jest nasza piąta mapa. Dobra, nie wiem, o co w tym chodzi. Jest coś fajne, ale nie mogę rozkminić. I dobra. To będzie nasza czwarta mapa. Czwarta mapa! Ło, to Alitran! Tak. Jak ja lubię jeździć po toaletach. To jest piąta mapa, przepraszam. Chyba piąta, nie wiem. Nie wiem dokładnie. Dobra, nie. To była piąta. <clears throat> Teraz szósta. Aha! Rozumiem.
Co to jest? Aha. <coughs> Grałem, to będzie siódma. Siódma. Fajnie, fajnie, to będzie Zagramy sobie ją mamą. Ją mamą. O, kto to? Kogo my tu mieliśmy? Ja! <laughs> Kogo my tu mamy w wózku? Nasz mąż. <laughs> Ale dostał nob. Nie ma takiego grania nobie. Ją mama ciśnie. No nie, akrobata spadł. O, ją mamę coś zgniotło. O, widzieliście to? Mhm. Aj, zobacz co. Co to? Siódma mapa i na koło ją mama. Ją mama. Ją mama. Dobra, to było brzydkie. I... Dobra, to będzie nasza ostatnia mapa. Jednak. What? What? Okej. Kopnę się w głowę, tak będzie najlepiej. Bum, jedźmy. Fuck. Dobra, jedziemy. O, jeszcze się ruszam chyba. Dobra, ostatni raz to spróbujemy. Nie, nie. Dobra, jeszcze jedna mapę. Mamy jeszcze troszkę czasu. Jak coś to widzicie pewnie na górze, że nagrywam w bandicamie. Okej. Level Pro. Ja tam nie będę prosił o takie rzeczy, że proszę o łagodne komentarze w związku z tym, że to jest mój pierwszy filmik i kupa. I jakieś gówno mnie goni, co to? Nie no, trzeba zmienić changera oczywiście na naszego Pogo gówniaka. Pogo gówniak! Pogo gówniak! Jedźmy, jedź Pogo gówniaku do przodu! Do przodu, Pogo gówniaku! Pogo gówniak! Dobrze, pięknie Pogo gówniaku. Pogo gówniak jest piękny. Tak, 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 ale on to robi, nie trafiają go w głowę. Nie wiem, jak on to robi, że on jest taki mocny. Winner. Mhm. Na tym zakończymy. Albo dobra, jeszcze jedną mapkę. To ile tran nie. Albo dobra, nie będziemy szukać, tylko sobie weźmiemy Harpoon Run. Harpoon Runa. I szybko weźmiemy sobie pana na rowerku. Jedziemy. Harpoon Run. Aha, czyli tu... Czyli tu się przyda... Dobra. To był Happy Wheels. To był Happy Wheels z Game Multi Ninja. Więc cześć!